Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Chciałbym pokazać Wam, jakie nowe opcje pojawiły się w Photoshopie 2022. No i jak to zwykle bywa, Adobe część rzeczy robi bardzo fajnie, część jest średnio użyteczna, część jest w fazie testów. To, co naprawdę fajnego pojawiło się w nowych opcjach, to jest autozaznaczanie. Ja osobiście i tak preferuję zaznaczenie piórem, jest dużo bardziej dokładne, natomiast dla wielu osób będzie to fajna, fajna opcja. Zacznijmy od tego, że klikamy w autozaznaczanie, klikamy sobie najpierw w koło zębate i tutaj setupujemy sobie styl naszego nowego narzędzia. Możemy na początek wybrać kolor, w jakim mają zaznaczać się nasze obiekty. Domyślnie prawdopodobnie będziecie mieli karmazynowy. No i możemy także skupić się na tym, czy ma być autoodświeżanie, czy odświeżanie ręczne. Podejrzewam, że zrobili to z uwagi na różne sprzęty, jakimi operują graficy. Jeżeli zrobimy auto odświeżanie, to tak naprawdę ta ikonka jest nam zbędna, w sensie nie musimy jej dotykać. Cały czas Photoshop będzie wynajdywał obiekty, zobaczcie jak najadę, będzie wynajdywał obiekty, które są możliwe do zaznaczenia. Zupełnie nie wiem, dlaczego nie działa na wszystkie obiekty, więc nie czuję tej rurki, a tą rurkę <laughs> na przykład czuję. Nie ma sprawy. Natomiast możemy także tę opcję odznaczyć, mamy odświeżanie ręczne. I teraz jeżeli ja wytnę jedną dziewczynę, muszę nacisnąć ten przycisk, żeby zobaczył, że ja już ją wyciąłem ręcznie i została tylko jedna dziewczyna, prawda? Mamy tutaj automatycznie pokazuj nakładkę, zawsze pokazuj nakładkę, nigdy nie pokazuj nakładki i tak dalej, i tak dalej. Nasze krycie możemy zmienić, możemy zmienić kolor, no i po najechaniu automatycznie mamy informację, co tutaj się dzieje. Możemy także wymienić krycie na kontur. Jeżeli w ogóle ruszymy jakimkolwiek konturem, to zobaczycie, że dookoła naszego wybranego targetu pojawia się obwoluta, ona troszeczkę inaczej wygląda niż samo zaznaczenie. Jeżeli zjedziemy do zera, to znowu nie ma z tym problemu. Ok, no mi najbardziej jednak pasuje karmazynowy około 60, 55-60%. Wtedy mam pewność, że mniej więcej widzę szczegóły, wiem, co zaznaczam. O, widzicie, jak się fajnie dodało. Auto odświeżanie, odświeżanie ręczne, tak czy siak zawsze musimy kliknąć przy odświeżaniu ręcznym ten znaczek refresha. Dobra, to jest pierwsza sprawa, ale co zrobić, kiedy już mamy zaznaczone? Bo mamy zaznaczone, mogę kliknąć. W tym momencie jak kliknę, to zobaczcie, że Photoshop zaznaczył cały kształt. No czy zaznaczył go dobrze, to jest kwestia dyskusyjna. No moim zdaniem nie mogę to poprawić. Wtedy jest automatem trochę lepiej. Ale wiem, co zaznaczam. Przejdźmy teraz do grupowania obiektów, ponieważ tak na dobrą sprawę samo zaznaczenie nie jest jeszcze takie super, super istotne. Powiedzmy, że mamy jakiś bardzo messy background, mamy dużo biegających dzieciaków. Chcielibyśmy z automatu zaznaczyć wszystkich, no bo tego chcielibyśmy rozjaśnić, a boczki chcielibyśmy przyciemnić, powiedzmy. No jak widzicie, przy znaczku refresha pojawiła się ikonka wykrzyknika. Muszę jeszcze raz kliknąć, żeby odświeżyć ten background.
On był zaprogramowany na nasze dziewczyny, w tym momencie dopiero zaczął rozpoznawać nasze dzieci. Teraz mógłbym teoretycznie zobaczyć, co on zaznaczył, tak jak tutaj widzicie. Jeżeli to odklikam, to automatycznie mogę sobie podejrzeć, co się dzieje. Jak mogę to zaznaczyć w tym momencie wszystkie dzieci? No nie ma takiej właśnie opcji, co mnie trochę zdziwiło, bo zobaczcie, jak sobie zaznaczam, no to tu nie do końca na przykład weszło zaznaczenie kawałka dziewczynki. Więc mogę to zrobić tak, że klikam dwa razy na chłopaka, klikam dwa razy na dziewczynkę, klikam sobie tutaj i w ten sposób dodaję. Widzicie taki plusik przy rozciągniętym tym automatycznym? No i wtedy mniej więcej się to dodaje. Naciśnijmy Ctrl D. Przy grupowaniu obiektów warto dodać, że pojawiła nam się nowa opcja dodawania do warstw, czyli mam tutaj piątkę dzieci, klikam warstwa, maskuj wszystkie obiekty. Widzicie, muszę sobie jakiś skrót tutaj nadać. Wam też radzę. Klikamy maskuj wszystkie obiekty i zobaczcie, co się dzieje. I teraz każdy obiekt, no tutaj niestety nie tylko dzieci jakby są wymaskowane, ale też ich buty z tego, co widzę, ale powiedzmy, że tutaj mamy chłopca w centrum. Klikam w takim razie na tę grupę warstw, jestem w grupie i dodaję na przykład sobie krzywę. Te krzywe wchodzą automatycznie do wymaskowania tylko środkowego chłopaka. Po lewej stronie mamy dziewczynki, no ale weźmy tą dziewczynkę po prawej, ona będzie trochę prostsza. Do niej dodajemy barwę nasycenie i cyk, możemy ją nasycić. W związku z tym zamiast żmudnie zaznaczać każde dziecko po kolei, tworzyć grupę, do której będę wrzucał różne adjusty, w tym momencie mogę z automatu sobie skonfigurować taki temat bez żadnego większego problemu. Dobra, to jest naprawdę fajny feature, on się pewnie przyda w pracach takich stricte graficznych, firmowych, gdzie mamy równe obiekty, mamy jakieś mock-upy. No przy takim messy backgroundzie, gdzie tu latają włosy, jakieś siano, to wiadomo, że nie będzie tak kolorowo. Jeżeli chodzi o harmonizację, możemy wyróżnić dwie sprawy. Pierwszą jest harmonizacja kolorów, a drugą jest kradzież kolorów, która też teoretycznie powinna harmonizować dwa obrazy. Natomiast w przypadku zwykłej harmonizacji mamy jakiś background. Chcielibyśmy do tego backgroundu przerzucić na przykład tę dziewczynę. Przerzućmy ją sobie, Ctrl T. O, niech ona będzie wielkości 25%. No jest trochę, no może przegiąłem. Może niech będzie 37%. O, widzę, że przy settingu nowych ustawień do Photoshopa nie zmieniło mi się to automatycznie w obiekt inteligentny, więc będę musiał powalczyć. Natomiast tak, zaznaczamy ją sobie, nie gniewajcie się, zaznaczę ją od czapy, nie będziemy się z tym jakoś szczególnie bawić. Chodzi bardziej o zasadę. Maskujemy.
No, ten żółty w sumie trochę jest upierdliwy, ale okej, niech będzie, zobaczymy, co się wydarzy. Teraz tak, odkutkujemy sobie na wszelki wypadek warstwę, klikamy filtr, znaczy tak, zaznaczamy warstwę dziewczyny, filtr, neural filters, które już były wcześniej omawiane na moim kanale, ale tutaj mamy dużo więcej feature'ów. To trzeba oczywiście pobrać, nie wszystkie pobrałem, nie wszystkie są dla mnie w tym momencie istotne, chociaż to mogę akurat sobie kliknąć. Kliknijmy sobie harmonizacja. Odznaczamy wajchę harmonizacji. To się dzieje już po stronie naszego komputera. To już nie jest w chmurze, więc nie jest takie absurdalnie powolne. Mamy w tym momencie dwa obrazy. Widzimy, że kompletnie ze sobą nie pasują. Pamiętamy, że mieliśmy zaznaczoną naszą dziewczynę wchodząc tutaj. Klikamy wybierz warstwę, warstwa 0 i uwaga, magic happens. Nie, chwila, tak mówi PixImperfect, więc mi nie wypada. Wydarzyło się, <laughs> udało się. Zobaczcie, że to jest naprawdę niezła robota dla skrócenia tego czasu, dopasowywania różnych rzeczy, luminacji i tak dalej. W tym momencie mogliśmy sobie pozwolić na dwukliknięcie i dodanie się do fajnego fotomontażu. No możemy teraz oczywiście to przesterować, jeżeli uważamy, że coś tutaj nie pykło, że chcielibyśmy, żeby to trochę inaczej wyglądało. Natomiast prawda jest taka, że efekty są naprawdę, naprawdę super i kliknę tak, efekty są zadowalające. Super Adobe, super, super Adobe, super work, <laughs> super job. Dobra, wysyłamy. Tutaj jest super akcja i to mi się bardzo podoba. Klikniemy OK. Czy ja bym sam to zrobił lepiej? Nie wiem. Powiem Wam szczerze, że ja to wszystko robiłem przez maski skali szarości, zmiany kolorów i tak dalej, masa adjustu. Natomiast Adobe musi walczyć z różnymi aplikacjami, jakimiś swap face'ami. O, Adobe! <laughs> Dopiero co Wam wysłałem raport, że jest wszystko super. Dobra, jako że Photoshop się poddał po ostatnim <laughs> filtrze, pochwaliłem dzień przed nocą, to chciałem Wam jeszcze pokazać, jak wygląda kradzież kolorów i jak wygląda przenoszenie stylu, koloru krajobrazu, mieszanie krajobrazu. Mam tutaj taki wspaniały obraz z łódkami, wspaniały strzał. Chciałbym kliknąć w takim razie filtr, Neural Filters i zabrać z tego takiego chmurnego krajobrazu, który przygotowałem wcześniej, kolory i styl. Klikam niestandardowe po mieszalniku krajobrazów, wybieram obraz, wybierz obraz z komputera. Czy ja na pulpicie mam jakiś obraz, który mi odpowiada? Uwaga, klikam, pengów nie mam, mam JPEGa. W związku z tym z tego JPEGa z chmurek chciałbym przenieść styl, kolory, zmieszać te krajobrazy, żeby to coś ciekawego z tego wyszło. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ogólnie <laughs> powiem Wam szczerze, nie jestem fanem tego rozwiązania. Nie podoba mi się to. Nie wiem jak Wam, no coś być może w tym jest, ale jakoś mnie to nie kupuje. Dobra, a co będzie, jeżeli będę chciał wyłącznie przenieść kolory? Nie będę chciał mieszać tych dwóch obrazów. No to jeszcze raz, filtr, Neural Filters. Czekam, aż to się zaczyta. Przenoszenie kolorów, klikam OK, niestandardowe, wybierz obraz, wybierz obraz z komputera i znowu wchodzimy tutaj JPEG. Chciałbym, żeby przenieść kolory, żeby Photoshop przeniósł kolory z tego obrazu. No, czy one są takie, no zachowajmy może luminację. No i powiem Wam, że to przeniesienie kolorów moim zdaniem wygląda dużo, dużo lepiej, aniżeli ta mieszanina dwóch <laughs> krajobrazów, która wyszła strasznie tragicznie. A, to jeszcze nie koniec takich fajnych feature'ów. Ostatni fajny feature jest bardziej dedykowany do wektorków. Ja osobiście wektorkiem nie jestem, nie ogarniam za bardzo Illustratora, jakoś spałem na tych zajęciach i w ogóle nie robię logosów, więc to nie jest dla mnie, chociaż czasem mi się przydaje. Powiedzmy, że mam odpalonego Illustratora, mam jakiś projekt logo, ale że nie lubię korzystać z Illustratora, zaznaczam to logo, naciskam Ctrl X, no i tutaj sobie wklejam Ctrl V. I uwaga, pojawiła się nowa opcja, możemy wkleić jako warstwy, klikamy w warstwy i zobaczcie, co się dzieje. Mamy automatycznie pogrupowane, tak jak w Illustratorze warstwy, każda litera jest osobno. Możemy sobie dowolnie te kształty rozgrupować. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To są takie absolutnie najnowsze feature'y w 2022 roku w Photoshopie. Daj Boże, za 3 miesiące będziemy mieli pełnoprawny, o 2 miesiące, pełnoprawny rok 2022. Photoshop postanowił go zacząć wcześniej. Prawdopodobnie nie obędzie się bez błędów, co widzieliście już na przykładzie tej prezentacji. Mam nadzieję, że szybko je wyeliminują i wprowadzą jakąś łatkę, bo widzę, że jest to błąd cykliczny. Pozdrawiam, do kolejnego. Trzymajcie się, hej!